Jeszcze dopompuję łapy.
Brawo, synu, brawo. Brawo!
Opa. Dziękuję, ojcze. To ojca prawdziwy motywator jest. A tak między nami, facetami, no bo przecież ksiądz też facet. Da się zarobić coś w ogóle, wyżyć? Z bycia, kurwa, księdzem? Wie ksiądz, o co chodzi. Pieniądze się zgadzają. Kasa. Czy na tacę rzucają.
Pieniądze nie grają głównej roli w moim życiu. Są tylko dodatkiem.
A w takim razie, że tak zapytam, co dla księdza się liczy najbardziej? Okej.
Miłość.
A miłość, tak?
Wiara.
Wiara, okej.
Miłość do samego Boga. Oraz wiara w Niego.
Jasne, kumam, jasne. Pewnie, że tak.
To On mi daje właśnie. Sprawia, że jestem najbogatszy. Najbogatszy duchowo oczywiście. Możecie być milionerami. Możecie mieć Lamborghini. Ale nie będziecie świetlani. Od serca.
Czym nie będziemy?
Apa.
Nie będziesz miał światła w sercu.
No, nie potrzebuję. Mam już tam za dużo tłuszczu, kurwa.
W sercu nie mam światła i na siłce też, bo nie zapłaciłem rachunku jeszcze, kurwa. A dla mnie najważniejsze to być zdrowym i silnym i wypierdalać setkę na klatę. To jest najważniejsze. No i co najważniejsze, pić dużo wody. To ona daje nam życie. Wiadomo, Bóg jest życiem i tak dalej, miłością, ale powiem ci tak. Bez Boga wytrzymałem 22 lata na tym świecie, ale bez wody to ani dnia. A jeszcze dokończę łapy.
O.
A co będzie później?
Reinkarnacja.
Jeśli zobaczę jakiś cud, ojcze, to uwierzę, ale na razie to wierzę w siłę moich mięśni. Niech zobaczy ksiądz, jak błyszczą, kurwa, w świetle, kurwa, księżyca.
A więc jak mówiłem, proponuję ci kość. A wtedy może jakiś cud zobaczysz.
To może pojedziemy do pana, dobrze, do księdza z świątyni. Zobaczymy.
Wyspowiadasz się i powiesz, czy jesteś różniejszy.
Wyspowiadać się? Niech będzie.
Na duchu oczywiście.
Wie dlaczego jeszcze? Zobacz to, warta grzechu. Witam serdecznie,
Dzień dobry.
Szczęść Boże.
maleńka, cześć. A co, do księdza przychodzą takie dziewczyny? <laughs>
Przychodzą wszyscy.
Patrz tu, sztangę wywaliłeś prawie.
Przychodzą wszyscy. Ostatnia seria na płaskiej.
O, fajnie się rusza ta kobieta.
Pięknie się rusza. Opa. Ich. Ich.
Młodszy przychodzą? Proszę tutaj. Jest godzina 13, widzowie.
A czy to jej wygląd jest najważniejszy?
Patologię o 22 proszę prezentować.
Pomyśleliście może, co ma w
Iś.
Witam.
sercu.
Dobry.
Pan tu jest szefem?
Ja jestem szefem wszystkich szefów.
Iś.
Bo mam pytanie.
Aha, słucham.
Bo tam kartkę powiesiłem. I czy jest jakiś problem, że tam powiesiłem kartkę?
Gdzie? Jest.
Jaką kartkę powiesił? Gdzie?
Trzeba kwitek zapłacić.
Ile?